Ćwiczysz już od dłuższego czasu, ale obwód Twojego ramienia w zasadzie się nie zmienia. Chciałbyś, aby koszulka w końcu zaczęła opinać Twoje bicepsy, ale nie wiesz, jakie ćwiczenia najlepiej je rozbudują. I szukasz sprawdzonych sposobów, dzięki którym dorzucisz kilka centymetrów w bicepsie w jak najkrótszym czasie. Przez wiele lat mojego doświadczenia pracując jako trener zaobserwowałem, że większość facetów, którzy trenują lub dopiero zaczynają ćwiczyć, chciałoby mieć duże ręce. W teorii może wydawać się to bardzo łatwe, przecież wystarczy wziąć jakiś hantel i sobie pomachać, a na pewno dojdzie do wzrostu mięśni. Niestety w praktyce nie jest to takie proste. Jeżeli źle podejdziesz do kwestii związanych z treningiem bicepsa czy tricepsa, będziesz się męczył na treningu, ale twoje ramiona wcale nie urosną i po kilku miesiącach nie zobaczysz żadnej różnicy. Dlatego nagrałem ten film. Mówię w nim najważniejsze kwestie związane z treningiem ramion. Dowiesz się tego, jak powinieneś trenować, aby zobaczyć jak najszybsze rezultaty. Przedstawię Ci też kilka fajnych ćwiczeń, które według mnie warto wpleść do swojego planu. I myślę, że niektóre z nich będą sporą niespodzianką. Zacznijmy od krótkiego, teoretycznego wstępu związanego z anatomią. Często osoby, które chcą zwiększyć obwód swoich ramion, decydują się katować biceps z bardzo dużą ilością ćwiczeń, mając nadzieję, że to wystarczy. Powinieneś jednak wiedzieć, że jeżeli chodzi o Twoje ramiona, to biceps wcale nie jest podstawowym mięśniem, na jaki powinieneś zwrócić uwagę w swoim treningu. Tak naprawdę Twój triceps, czyli mięsień trójgłowy ramienia, stanowi większość obwodu ramienia, nawet sześćdziesiąt procent. Więc czysto teoretycznie, jeżeli zależy Ci na zbudowaniu ramion, to nawet w większym stopniu niż na treningu bicepsa powinieneś skupić się właśnie na swoich tricepsach. Choć oczywiście nie należy zaniedbywać żadnego z tych mięśni. Dodatkowo trzeba wspomnieć o mięśniu ramiennym, który jest dosyć często zapominany podczas ćwiczeń na siłowni. Dlaczego jest zaniedbywany? Bo tak naprawdę go nie widać, ponieważ znajduje się pod bicepsem. Może przyjść Ci do głowy, że skoro jest pod bicepsem, to nie trzeba go trenować, bo przecież nic to nie daje. No i przy takim stwierdzeniu nie miałbyś racji, bo jeżeli rozbudujesz mięsień ramienny, to poniekąd wypychasz swój biceps, co przełoży się na to, że będziesz miał większą rękę. Co więcej, programując trening ramion, zdarzy nam się zapominać, że bicepsy i tricepsy pracują tak naprawdę przy bardzo wielu ćwiczeniach wielostawowych. Spójrz, wyciskasz sztangę na ławce, triceps prostuje twój łokieć. Wyciskasz hantle na barki, tak samo, również zaangażowany jest triceps. Podobnie z bicepsem, podciągasz się, biceps wykonuje sporą pracę. Wiosłujesz sztangą, sytuacja jest podobna. Z tego właśnie względu, jeżeli przyglądasz się swojej objętości treningowej właśnie na biceps czy triceps, zerknij także na ćwiczenia, w których te mięśnie mogą odgrywać pomocniczą rolę. Przejdę teraz do omówienia kilku ćwiczeń, które warto mieć w swoim planie treningowym, jeżeli zależy Ci na rozbudowie Twoich ramion. Ale zanim przejdziemy do ćwiczeń, krótka reklama. Wielu z Was pyta o tą koszulkę. Co to jest za koszulka? Mega fajnie w niej wyglądam, wiem, dzięki. <laughs> To koszulka marki Strix. Ja ogólnie uwielbiam ciuchy tej marki, bo to jest taka trochę marka premium, bym powiedział. Mają bardzo fajne jakościowo ciuchy. Jeżeli taka koszulka, która właśnie podkreśla Twoje ciało, Ci się podoba, przejdź sobie na stronę sklepu gymbeam kropka p l. Tutaj link znajdziesz w opisie. I jeżeli chciałbyś coś kupić z tego sklepu, na przykład tą koszulkę, to masz ode mnie rabat pięć procent, więc wpisz sobie też Kod rabatowy, który znajdziesz w opisie. Koniec reklamy i przechodzimy do ćwiczeń. Zaczniemy od tricepsa i najbardziej złożonego ćwiczenia, o którym dzisiaj powiem. Mam na myśli pompki na poręczach. Biorąc pod uwagę to, co mówiłem chwilę wcześniej, powinieneś już wiedzieć, że nie jest to typowo izolowane ćwiczenie na triceps. Pracują tu chociażby mięśnie klatki czy mięśnie naramienne. Ale nie zmienia to faktu, że Twoje tricepsy mogą tu zostać naprawdę mocno przetrenowane i to ze sporym obciążeniem. Jeżeli chcesz w tym ćwiczeniu mocniej skupić się na tricepsach, a nie na klatce, to raczej unikałbym na Twoim miejscu bardzo dużego pochylenia do przodu. Staraj się być ustawiony dosyć pionowo. Wtedy triceps wykona większą ilość pracy. Dodatkowo pod kątem technicznym warto pamiętać o stabilnej pozycji łopatek, czyli delikatnym ich ściągnięciu, napięciu brzucha i dążeniu do tego, by łokcie prowadzić bliżej ciała niż dalej. W tym ćwiczeniu fajne jest to, że bardzo łatwo można sobie je utrudniać. Wystarczy przecież zaczepić sobie obciążenie za pomocą pasa, jak w przypadku podciągania, i możliwości progresowania są nieograniczone. Kolejne ćwiczenie na triceps, które mogę Ci polecić, to prostowanie ramion na wyciągu. Jest to ćwiczenie, które fajnie angażuje głowę boczną Twoich tricepsów. Możesz się zdziwić, dlaczego polecam ćwiczenie na maszynie, jeżeli często w poprzednich filmikach rekomendowałem Ci trenowanie z wolnym ciężarem. Tu nic się nie zmieniło, nadal uważam, że ćwiczenia wielostawowe powinny stanowić większą część Twojego planu. Jednak podczas skupienia się już na określonej partii mięśniowej i wykonywaniu ćwiczeń izolowanych, ćwiczenia na maszynach spokojnie znajdą swoje zastosowanie. Wykonując prostowanie ramion na wyciągu warto pamiętać o tym, aby ruch był wykonywany głównie w stawie łokciowym. Jeżeli musisz szarpać tym ciężarem, angażując jednocześnie barki i cały tułów, to prawdopodobnie powinieneś zmniejszyć ciężar. W takich ćwiczeniach izolowanych zależy nam na pracy danego mięśnia, a nie na nałożeniu na wyciąg jak największego ciężaru i bujaniu całym ciałem. Nie wykonuj tego ćwiczenia będąc ustawionym pionowo, lepiej się delikatnie pochylić, wtedy ćwiczy się o wiele lepiej. Jeżeli trenujesz w domu i szukasz alternatywy, to tutaj dobrze sprawdzi się prostowanie ramion z gumą. Wystarczy, że zaczepisz ją o coś w taki sposób, aby można było ją ściągnąć, podobnie jak linki na wyciągu górnym. Skoro było ćwiczenie na głowę boczną, to teraz pokażę jakieś ćwiczenie na głowę długą. Będzie to wyciskanie francuskie. Fajne w tym ćwiczeniu jest to, że masz naprawdę dużo możliwości. Możesz wykonywać je leżąc, sztangą, hantlami. Jest też opcja wyciskania francuskiego zza głowy stojąc czy siedząc. Do wyboru, do koloru. Dobrym wyjściem będzie po prostu potestowanie na sobie, który z tych wariantów Tobie najbardziej wchodzi, w którym czujesz najbardziej mięśni. Taką uniwersalną radą do tego ćwiczenia będzie to, aby pracować w pełnym zakresie ruchu, czyli powinieneś maksymalnie uginać swój łokieć. Wtedy dojdzie do największego rozciągnięcia tricepsa, na czym właśnie podczas tego ćwiczenia nam zależy. Przejdę teraz do omówienia kilku fajnych ćwiczeń na biceps i być może już pierwsze Cię zaskoczy. Wybrałem uginanie ramion na wyciągu dolnym. Dlaczego nie zdecydowałem się na sztangę czy hantle? Głównie z tego powodu, o którym mówiłem Ci podczas prostowania ramion na wyciągu. Podczas wykonywania tego ćwiczenia na wyciągu Twoje mięśnie po prostu przez dłuższy czas znajdują się pod napięciem. W przypadku używania hantli czy sztangi w dolnej fazie ruchu napięcie praktycznie nie występuje. Reszta wykonania ćwiczenia jest w zasadzie bardzo podobna jak przy użyciu sztangi. Witamy drążek mniej więcej na szerokość ramion i wykonujemy zgięcie w stawie łokciowym. Jak w każdym ćwiczeniu, o którym Ci dzisiaj mówiłem, starasz się unikać sytuacji, gdy bujasz tułowiem, ułatwiając sobie wykonanie. Wspominałem Ci wcześniej w tym nagraniu o mięśniu ramiennym i o tym, że często jest on pomijany w treningu ramion. Warto jednak co jakiś czas umieścić w planie taki wariant uginania, aby rozbudować mięsień ramienny, który może pomóc wypchnąć Twoje bicepsy, zwiększając jednocześnie rozmiar Twoich ramion. Z tego względu jednym z omówionych przeze mnie ćwiczeń będzie uginanie młotkowe, czyli takie ćwiczenie, w którym Twoje przedramię znajduje się w pozycji neutralnej, a więc kciuk znajduje się u góry, a mały palec na dole. Dokładnie tak, jakbyś trzymał młotek i próbował w nim coś wbijać. Najwygodniej to ćwiczenie wykonywać z hantlami, ale jeżeli nimi nie dysponujesz i trenujesz w domu, możesz wykorzystać gumy oporowe. Na wielu siłowniach możesz również trafić na sztangę, którą można ćwiczyć w wielu wariantach chwytu. Często występuje tam właśnie chwyt neutralny, więc jeżeli chciałbyś spróbować wersji ze sztangą, to śmiało. Ważne jest to, aby przez cały czas trwania ruchu trzymać łokcie blisko ciała. W następnym ćwiczeniu skupimy się na głowie długiej bicepsa, która też jest często zaniedbywana. Dobrym ćwiczeniem, które mogą ją rozbudować, będą wszystkie zgięcia ramion z cofniętym łokciem, bo właśnie podczas tego typu ruchu dochodzi do jej rozciągnięcia. Opcji mamy bardzo dużo, ja pokażę Ci dwie, które wykonasz bez żadnego problemu. Najprostszą z nich, jeżeli ćwiczysz w domu, będzie wykorzystanie gumy oporowej, która ciągnie Twój łokieć w tył. Wystarczy tak ją zamontować, aby w pozycji wyjściowej Twój łokieć znajdował się za linią tułowia. Ćwicząc na siłowni możesz wykorzystać do tego wyciąg dolny, który zadziała na tej samej zasadzie jak guma. Tutaj naprawdę mocno skupimy się na dobraniu odpowiedniego obciążenia. Jeżeli dobierzesz zbyt duże, może dojść do tego, że nie dasz rady utrzymać tej cofniętej pozycji łokcia, co pozbawi Cię tych wszystkich benefitów i będzie przypominało zwykłe uginanie ramion. Może zwróciłeś uwagę na to, że nie poleciłem Ci żadnej konkretnej liczby serii, którą powinieneś wykonywać, żeby rozbudować ramiona. Tak naprawdę zależy to w bardzo dużym stopniu od całości Twojego planu treningowego, więc nie dam Ci tutaj żadnej uniwersalnej rady. Jeżeli jednak chciałbyś mieć pewność, że uda Ci się zmienić sylwetkę, zgubić tłuszcz, rozbudować mięśnie, nie tylko swoich ramion, to zobacz, jak możesz ze mną współpracować. Trenerzy z mojego teamu rozpiszą Ci tak plan treningowy, żebyś miał super efekty. Jeżeli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, zostaw też komentarz i napisz, jakie jest Twoje ulubione ćwiczenie na biceps lub triceps. Trzymaj się i do kolejnego nagrania.